Stoimy przed nową salą Akademia Judo. Jestem z Radkiem Miśkiewiczem, których wspieraliśmy podczas projektu Business Boxing Poznań. Radku, jak to wygląda, jak duża to inwestycja i jak pomogło wsparcie z Business Boxing?
No to jeszcze w czasie, gdy była boxing, wasza gala, no to jeszcze nie było nawet łopaty wbitej. Dzisiaj już mamy postawione mury, już jesteśmy gotowi za 2 miesiące na przyjęcie naszych adeptów. Dzięki Wam możemy uposażyć tą salę w nowoczesną matę, więc jesteśmy szczęśliwi, że udało nam się nawiązać współpracę, że nam pomogliście, a dzieci będą mogły korzystać z tej sali i będzie to prawdziwe centrum światowego judo.
Obiekt robi mega wrażenie, także pewnie każdy klub sportowy w Polsce marzy o takim obiekcie. Mega szacun, kibicujemy.
Zachęcam każdego do próbowania wybudowania takiej sali. Trzymam za każdego kciuki, bo takich sal potrzebne jest dużo. Boxing na pewno pomoże i te same środowisko sportu walki, więc jesteśmy razem.
Tak jest, środowisko sportu walki jest bardzo pomocne, także trzeba wychodzić, próbować, pytać. No i mamy taki efekt, potężna sala za łączną inwestycję 12,5 miliona.
Oczywiście.